Kolejny materiał z przeszłości. Tak jakoś, nie wiem, w tą sentymentalną nutę wszedłem, no i jadę dzisiaj w trasę i nagrywam któryś z kolei, będę sobie to wrzucał systematycznie, także nie zdziwcie się, że jak za oknem będzie śnieg, a ja w krótkim rękawku sobie gdzieś jadę. Jadę dzisiaj na Adobe Video Day. Ale opowiem Wam, jakie przyjemności mieli młodzi ludzie w dawnych czasach, bo tak jak mówię, no, patrzę na, na to, co mi tutaj YouTube wyświetla, jeśli chodzi o przedział wiekowy, to jest sporo młodych ludzi, ale ci, co są w moim wieku, to też pewnie lubią już powspominać, bo, bo takie nostalgiczne czasy to się fajnie wspomina. <clears throat> I chętnie poczytam komentarze, bo lubię te wasze komentarze, oczywiście jeżeli są nie jakieś, wiecie, lubię czytać te komentarze, bo, bo to poszerza horyzont. Także jakie przyjemności miał młody człowiek w moich czasach, czyli ja mówię czasy podstawówki, bo to już w średniej szkole to było trochę inaczej, rozluźnienie, można było do Berlina jeździć, Berlin Zachodni, Berlin Zachodni, kurnia tu stoi. O wyjazdach do Berlina też Wam powiem, jak to wyglądało, żeby, żeby Wam powiedzieć, skąd wtedy można było trochę hajcu dorobić, nie wiem, w szkole średniej. Jak sprawa wyglądała z takimi rozrywkami młodego człowieka? Młody człowiek, czyli ja, no generalnie pamiętam taki harmonogram tygodniowy, bo, bo był ten harmonogram tak stworzony i to jest wryte w pamięć, bo to były czynności, które się powtarzało przez, nie wiem, lat kilka i, i, i one mi się wryły w pamięć. Także jeżeli wy żeście mieli jakieś rytuały z przeszłości, bo jesteście w podobnym do mnie wieku, to chętnie poczytam. A jeżeli jesteście teraz w młodym wieku, to, to również poczytam, jakie są teraz rytuały. A więc słuchajcie, wyglądało to tak, że weekend, może zacznę od niedzieli, bo nie wiem, czy poniedziałek jest pierwszym dniem tygodnia, czy niedziela, ale zacznę od niedzieli, bo niedziela to był zawsze rosół, jakoś było zdobyte, zdobyty był kawałek kuraka, żeby ugotować rosół, także obiadki zawsze były, bo wtedy no, nie było restauracji, do restauracji się nie chodziło, teraz dopiero są fast foody, było kilka kawiarni, restauracji, ale to no, tam, tam się po prostu nie jadło, jadło się w domu, w stu procentach się jadło w domu, ponieważ system był taki, a nie inny i lepiej ludzi było trzymać w domu, niż jak się mają gdzieś spotykać i, i nie wiem, jakąś tutaj konspirę organizować. Także w niedzielę to zawsze były obiadki domowe. W poniedziałek pamiętam, bo jakoś tak to jak musiało trwać pewnie z rok, bo miałem do szkoły na późniejszą godzinę, czyli tam na piętnastą i pamiętam, że wtedy u nas były delikatesy na K S M-ie na ulicy Zagórskiej i w tych delikatesach, nie wiem, to była jakaś godzina trzynasta czy dwunasta, nie, godziny nie pomnę, było coś takiego, że rzucali w poniedziałek śmietanę. I generalnie wyglądało to tak, że jest ten sklep zamknięty, bo wiadomo, że nic nie ma, w pewnym momencie przyjeżdża towar, oni rozpakowują, wrzucają, wiadomo, że połowa towaru gdzieś tam pewnie spod lady była, dla znajomych, dlatego, no ale wtedy być ekspedientką to naprawdę było coś.
<clears throat> Jaki, jak, jaki był <laughs> rytuał, był nieprawdopodobny. Przed tym sklepem kłębowisko ludzi. Wygląda po prostu jak, kurwa, bitwa pod Grunwaldem. sześć tysięcy osób, jedne małe drzwi. Niejednokrotnie się tak zdarzało, że te, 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 te tam szyby wypadały, bo każdy się tłoczył, żeby starczyło. Jest otwarcie. Ja oczywiście ten mały kurnia, kajtek siedmioletni czy tam ośmioletni, który się tam wbija do tych delikatesów, bo mama z, z, powiedziała mi, że jak mogę, to żebym poszedł i wtedy dzieci były jakieś bardziej samodzielne. Nie trzeba było ich nigdzie kurwa wozić samochodem, tylko się jeździ, chodziło autobusem, człowiek miał klucz na szyi i nie, nie było żadnych problemów, jak, tak jak teraz, że trzeba e, między jedną a drugą, między tenisem a grą na fortepianie trzeba gościa przewieźć trzysta metrów samochodem, bo by się zgubił. Wtedy tak nie było, także ja jako ten sześcio-siedmiolatek, czy ośmiolatek powiedzmy, do tych delikatesów się wybierałem, bo szłem na później do szkoły. I rozumiecie, była, rozpoczęła się bitwa pod Grunwaldem, rachu, ciachu, trzas, trzas i można było kupić śmietanę i masło. I to, był, to było zdobycz. I cała rodzina była mi wdzięczna, że, że mogłem zaopatrzyć nas w tak trudne do zdobycia dobra. To był poniedziałek. Wtorek, środa to jakiegoś tutaj specjalnego wrycia w pamięć nie mam, ale mam e, czwartek. W czwartek pamiętam, nie, czekajcie. W środę to, była, to, był, to było mm, wybranie się na zapiekankę. Były, <laughs> pizza się to, teraz wtedy się nazywało pizza, słuchajcie, albo zapiekanka, no były takie zapiekanki takie długie. Pamiętam, że zawsze na dworcu w Krakowie można było takie długie zapiekanki kupować, jak żeśmy jeździli gdzieś tam na wakacje, to właśnie z Krakowa gdzieś tam się jechało do Budapesztu pociągiem, pamiętam, czy, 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 czy w jakieś tam inne odległe demoludy, to tam były te zapiekanki, to była też zajebiste przeżycie. Mam w głowie wrytą zapiekankę, bo nie było żadnych fast foodów, K F C, różnych innych takich pierdół. I rozumiecie, e, <laughs> szło się na pizzę. U nas były takie dwa albo trzy miejsca w Kielcach, gdzie sprzedawali pizzę, czyli nie wiem, czy teraz jeszcze się coś takiego sprzedaje. No u nas się sprzedaje na przykład, jest taka piekarnia pod Telegrafem w Kielcach i jest właśnie, to jest takie okrągłe coś, ciastko to wielkości dłoni powiedzmy, i tu są pieczarki i trochę sera. I to wtedy się nazywało pizza i ja jako młody człowiek miałem wyobrażenie pizzy, że to jest właśnie to. Nie myślałem, że pizza to jest pizza, tak jak teraz wiemy, idziemy do pizzy H, czy do telepizzy, czy do jakiejś innej pizzerii. No i wiemy, co to jest, to, co to jest pizza. Ja właśnie to coś z pieczarkami uznawałem, że to jest pizza i chodziło się na pizzę. Nie było to tak prosto jak teraz, że się idzie i się kupuje i się je. Jak się przychodziło na taką pizzę, to był środa, pamiętam, To znowu, kurwa, bitwa pod Grunwaldem, słuchajcie. Kolejka, nie wiem, trzysta osób w tej kolejce stoi i dwie czy trzy godziny się stało w takiej kolejce. Eee, I w tej kolejce można, no, czy zawierało się przyjaźni, podrywało się dziewczyny, no i, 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 i tak dalej. I w tej kolejce się stało i nagle się dochodziło, bo to wie, proces był, no, że schodziło to na bieżąco. Ci, co mieli wtedy pizzę albo salon gier, to byli no po prostu, albo zieleniak. To kurwa, no nawet dyrektor Zjednoczenia nie był taki zajebisty jak gościu, który miał zieleniak, pizzę, komis. Komisy chyba były państwowe, ale zieleniak można było mieć prywatny, słuchajcie. No i taką pizzerię jak miałeś, to rzeźnia, po prostu rzeźnia, schodziło wszystko na pniu. Te kolejki niekończące się, no pół miasta to stała kolejka do pizzerii. Była taka, pamiętam, pizza, ona chyba jest do tej pory, ja tam kurwa muszę iść, jak ona jest, chociaż nie wiem. Naprzeciwko N O T u, czyli Naukowej Organizacji Technicznej w Kielcach jest taki budynek na Sienkiewicza i tam naprzeciwko była taka pizzeria i druga taka pizzeria to była na ulicy Małej, ale tam już kamienicę wybudowali, także jej na pewno nie ma. Ale muszę pójść e, i coś takiego kupić. No i tą pizzę się właśnie zdobywało. W środę to był dzień, kurnia, takiego wyjścia, z kolegami się szło. Każdy dostawał tam jakąś kwotę pieniędzy, nie pamiętam jakie to, jakiego to rzędu było i... Mm, i, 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 i ile ta pizza kosztowała, bo to pewno inflacja i te wszystkie zmiany ustrojowe by to i tak nam odpowiednio e, zakrzywiło tą rzeczywistość. Ale dostawało się tą kasę i szło się na taką pizzę. To była środa, w czwartek, słuchajcie, <laughs> kolejna, ja pamiętam z ojcem, bo ojciec zawsze mnie w czwartek zabierał do centrali rybnej. W Kielcach była centrala rybna, teraz tam jest Salon Plusa na ulicy Sienkiewicza. I w czwartek żeśmy chodzili na rybkę. Oczywiście kolejka również, kurwa, bitwa pod Grunwaldem, trzysta pięćdziesiąt osób. I pamiętam, stało się wtedy takie było wyjście do restauracji z tatą, żeśmy szli sobie, a najczęściej na piechotę. <clears throat> Bo na K S M-ie mieszkałem, to blisko centrum i kupowało się frytki, rarytas, rarytas w tamtych czasach. Nie było tak jak teraz mrożonych frytek, że się kupuje mrożone frytki i w McDonaldzie się je. Były też takie punkty oprócz tych pizz i tego, co wam teraz mówię, centralnej rybnej, gdzie sprzedawali takie frytki w takim rożku. Ale, ale jak, jak wyglądała kwestia, kwestia tej centrali rybnej? Bitwa pod Grunwaldem, stoimy dwie godziny w kolejce, to już akurat nikogo, nikt się tym nie przejmował. No to standardową rzeczą było, że jak cokolwiek trzeba było dostać, czy to była, czy to było jedzenie, czy to była pizza, czy to była benzyna. O benzynie też wam opowiem. Kurnie, ale mi się otworzyło jakaś klapka w głowie. No i rozumiecie, z tą pi- i do tej centrali rybnej zamawiane, co ja jadłem, bo już przeciągam znowu. To była kostka taka fileta, nie wiem, z mintaja bodajże, gdzieś tam w głębokim oleju smażona i te frytki. I do tego można było kupić Quick Colę, bo nie było Coca-Coli ani Pepsi-Coli, ale była taka polska podróbka, to się nazywała Quick Cola albo Club Cola, coś takiego. No taki z, z smaku coli, tak jak u nas teraz są te Hop Cole, jakieś tam różne Freeway Cole, czy jakieś Biedronko Cole. No to wtedy coś takiego też było i można było, no tak się poczuć, kurwa, zajebiście jest, no mam, mam sobie tą moją rybkę, te moje frytki i tą quick cole. I to był czwartek. W piątek, słuchajcie, w piątek był kolejny rytuał, bo nie zawsze niestety się to zdarzało, ale na osiedlach były takie kluby osiedlowe i u mnie obok mnie był taki klub Miniatura i w tym klubie Miniatura był taki bar i w tym barze, rozumiecie, e, rzucali w piątek, kurwa, prażynki! Prażynki! Mam to wyryte w głowie. Ostatnio znalazłem prażynki w sklepie, bo, bo mm, też mnie jako młodemu człowiekowi wydawało się, że te prażynki to są chipsy, bo na zachodzie można było wiedzieć, że oni jedzą chipsy i mi się wydawało, że to jest to samo, co te prażynki. Ale to się okazuje, że to nie jest to samo. I właśnie można było sobie iść do tego klubu osiedlowego Miniatura i nabyć prażynki. I to był po prostu zajebiście miły dzień, bo można sobie było te prażynki jeść cały dzień. Też tam się wołało, pamiętam wtedy to nie było telefonów, nie było takich rzeczy, że ja mieszkałem na czwartym, to nie chciało mi się dymać na górę. Może dlatego jestem taki kurna jaki jestem. Ale wszyscy tak robili. Wołało się tam pod blokiem mamo, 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 kurnia rzuć tam piątaka, bo prażynki rzucili. I potem te prażynki się leciało z chłopakami, kupowało się, każdy tam ten swój worek prażynek miał i był zajebiście zadowolony. Można było jeszcze, takie prażynki były dostępne niewysmażone, że kupowało się olej, znaczy kupowało się, no miało się tam olej, podgrzewało się go i wrzucało się taką malutką prażynkę, ona była taka no super malutka i ona jak ten olej wpadała, to się nagle tak roz, roz, rozwijała i się robiła taką dużą prażynką. Także to był piątek. Sobota to chyba była taka, no nic tam się jakiegoś szczególnego nie działo, standardowe, standardowe zabawy. Także taki był rytuał moich młodych lat. Nie wiem, czy teraz macie rytuały, pewnie teraz są rytuały typu idę na tenisa, idę na fortepian, idę na angielski, idę na francuski, idę na niemiecki, idę na szwedzki, idę na holenderski. No wtedy tak niestety nie było. <clears throat> Ale na angielski też chodziłem, rozumiecie, na jakieś prywatne lekcje. W przedszkole, w przedszkolu nawet miałem angielski, co ciekawe. No ale dobra, kończę już ten wywód, bo się rozgadałem.